Witajcie kochani na spotkaniu z serii Tarot Artystyczny Gaia. Dziś wyraź intencję, czyli pomyśl swoje marzenie, życzenie, ale z taką intencją, pozytywnym nastawieniem. Wyraź intencję i zobaczymy, co robić, czego nie robić, jaka jest rada i co Ci w tym pomoże. Ja zakładam czarodziejskie okulary obiektywizmu. Oczyszczam karty, które są już potasowane. Wy pomyślcie, z jaką intencją to życzenie, to czytanie robimy i zaczynamy. Te karty na razie tu odłożę i zobaczmy. Przekładam karty. Pomyśleliście już, z jaką intencją zwracacie się do kart w dniu dzisiejszym? No to zobaczmy. Co robić? Czego nie robić? Rada. Rada od tych kart. I co Ci w tym pomoże? Co Ci w tym pomoże? Tutaj położę przy tym, co robić i czytamy. Co robić, ażeby osiągnąć to, co w intencji było wyrażone? Dwa kielichy. Otworzyć się na energię połączenia miłości, zaufania, połączenia energii właśnie twórczej, która generuje lepsze relacje, lepsze zrozumienie i rozwój tej właśnie, pozytywny rozwój tej sytuacji. Co Ci w tym pomoże? Proszę bardzo. Otwarcie serca, czyli stopnienie lodu w sercu. Co prawda tutaj jest taka karta trochę mówiąca o żalu, ale ten żal trzeba rozpuścić i pomoże Ci w tym właśnie, być może po prostu się wypłacz w poduszkę albo naprawdę rozpuść chłód w sercu. I tak to widzę. Czego nie robić?
Nie zaczynać nowych sytuacji, relacji, nowego czegoś, co nie jest w zgodzie z intencją. Jeżeli zamiast budować to, co jest, pomyślałeś, pomyślałaś o tym, ażeby zacząć nową relację, nową, jakąś miłość, to karty mówią, lepiej nie. I rada, przestań się martwić. Zobacz, że te dwa kielichy stoją. Za każdym razem to powtarzam, taki smutek, ale nie wiadomo z jakiego powodu. To jest właśnie rada, żeby tego nie robić. Już to puścić, już wypłacz się. Wypłacz się, już to, co się wylało, to się wylało i niech to serce wreszcie się, niech to serce i ten lód w sercu stopnieje. No. I jeszcze rada od tych kart. Proszę, transformacja i zmiana. No, dokładnie to. Zmiana, zmiana formy, zmiana stanu skupienia, topnienie lodu w wodę, czy po prostu w ciepłą formę, cieplejszą formę. To jest właśnie ta transformacja. I do dzieła. Proszę, teraz jeszcze dołożymy do tego afirmację. Jestem piękna, wiecznie młoda i silna. Cieszę się zdrowiem i witalnością. Wypełnia mnie pasja życia. No oczywiście. <laughs> Chciałam jeszcze dodać, że dzisiejsze spotkanie sponsoruje zestaw Fioletowy Płomień i więcej informacji na ten temat znajdziecie już na Instagramie. Zapraszam. Pod filmikiem znajdziecie link. I tym optymistycznym akcentem bardzo Was serdecznie pozdrawiam i do następnego razu.